Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz to jest nietypowa sytuacja w ogóle. Zobaczcie, mam przesyłkę, mam paczkę przygotowaną do wysyłki. Ten nóż nie oznacza, że będę zarzynał pisklęta, tylko będę je z powrotem wypuszczał na wybieg. Dlaczego będę je wypuszczał? Jestem bardzo, ale to bardzo zbulwersowany tym, co się dzieje ostatnio w naszym kraju, w instytucji pod tytułem Poczta Polska. Już któryś raz z rzędu mam ten sam problem, czyli przy wysyłce ptaków zaznaczam opcję żywe zwierzęta. Paczka jest opisana, żywe zwierzęta, proszę bardzo, ostrożnie, góra, dół. Wszystko zgodnie z procedurami. Za każdym razem te panie, które tam pracują, mówią mi inną historię. Są to po prostu pracownicy Poczty Polskiej, przepraszam. Ale takie jest moje zdanie, które wyrobiłem sobie po wielokrotnych odwiedzinach na poczcie. Rozładowała mi się bateria w kamerce. Przechodzę do nagrywania smartfonem. Miałem wysłać te dwie sileczki i tutaj jest kurka karzełek Kochin. Nigdy jeszcze nie wróciłem z przesyłką z powrotem do domu. Ale pozwólcie, że opowiem, jak do tego doszło. No wychodź, malutki. Raczej malutka. Wychodź. Jeszcze dzisiaj będziesz razem z mamą. Jak do tego doszło? Pozwólcie, że zacznę od początku. Za którymś razem, wysyłając bodajże kogutki, pani na poczcie poinformowała mnie, że muszę zaznaczyć opcję ostrożnie. Oczywiście karton jest przeze mnie zawsze opisany. Zawsze jest przeze mnie opisany ostrożnie, uwaga, żywe zwierzęta. Tutaj nawet mam taką naklejkę. Ja te naklejki drukuję sobie sam na drukarce, na takim papierze samoprzylepnym. A w zasadzie drukuje je moja żona, ale to już mniejsza o to. Na papierze samoprzylepnym przylepiam je do pudełek. No i pani na poczcie mi mówi, Wychodzić stamtąd. Siedzą za kratami. No dobra. I pani na poczcie mi mówi, że ja muszę zapłacić opcję ostrożnie. Pytam dlaczego. No bo tak jej się wydaje, że tak powinno być i że ona nie przyjmie tej paczki, nie przyjmie tej przesyłki, bo jej się wydaje, że zwierzęta powinny iść z opcją ostrożnie. No ja mówię, dobrze, proszę pani, ale to nie może być tak, że pani się wydaje, tylko muszą być na to jakieś procedury. Sprawdziliśmy, przyszła pani kierownik, sprawdziła w komputerze, pokazała mi, jakie są procedury, że przy wysyłce Poczteksem, Pocztex 24, klient może, ale nie musi zaznaczać opcji ostrożnie. Ja oczywiście opisuję paczkę ostrożnie, żywe zwierzęta, płacę za to, że tam są żywe zwierzęta, bo przecież gdybym wysyłał buty czy cokolwiek innego nieżywego, zapłaciłbym dużo mniej. A tu teraz taka sytuacja. Sprawdziliśmy i rzeczywiście wyszło po mojemu. Klient może, ale nie musi zaznaczać opcji ostrożnie. I przez jakiś czas był spokój. Natomiast dzisiaj przyjeżdżam do swojego najbliższego urzędu pocztowego, na który i tak muszę jechać 10 km w jedną stronę samochodem, a pani na poczcie mówi mi, że ja muszę zaznaczyć opcję ostrożnie i mało tego, że muszę jeszcze zapłacić ubezpieczenie i że koszt przesyłki to będzie bodajże 68 zł. No prawie 70. Ja mówię, zaraz, przecież zawsze wysyłam i płacę dużo, dużo mniej. Tam około 45. No tak, ale sam pan widzi, że mi to teraz nie przechodzi. Co za naciągactwo, co za naciągactwo ze strony Poczty Polskiej. W tej chwili zrobili sobie tak program, tak go skonfigurowali, że jeśli nie zaznaczy opcji ostrożnie i jeśli nie zaznaczy opcji ubezpieczenie, za które oczywiście za to wszystko trzeba zapłacić, prawie 70 zł, to nie da rady wysłać żywych zwierząt. I ona mówi, że nic nie może z tym fantem zrobić. No to nic. Myślę sobie, jadę do miasta powiatowego, do urzędu pocztowego w mieście powiatowym, wyjaśnić tą sprawę. Robię kolejnych 10 kilometrów.
Oddalam się od domu. No dzisiaj zrobiłem w sumie 40 km, żeby wysłać paczkę i wróciłem z paczką do domu z powrotem. Dojeżdżam do miasta powiatowego, Nowy Dwór Mazowiecki. No i tam panie dzisiaj już mnie poznały z daleka, bo przecież nieraz wysyłałem żywe ptaki. Bez żadnej tam opcji ostrożnie. No i pani dzisiaj przy okienku mówi, tak, ja pana pamiętam, zawsze pan wysyłał, bez opcji ostrożnie, no to ja nie wiem, co ja mam zrobić. No i znowu ta sama śpiewka. Jej koleżanka mówi, a ja bym nie przyjęła bez opcji ostrożnie. No i pokazują mi w komputerze, że faktycznie, nie wiem, chyba coś się zmieniło. Chyba już w tej chwili poczta tak bardzo szuka i potrzebuje ciągnąć pieniądze od ludzi, że faktycznie są przepisy, są procedury. Już w tej chwili Pocztex 24 musi być z opcją ostrożnie, jeśli wysyła się zwierzęta. Zajrzę do kurnika, czy są jakieś jajka. Tutaj są dwa. Tutaj siedzi. Tutaj nie ma nic. Dobra, nie ma szału. No i co mówi do mnie? Że mogę sobie wysłać te kurki zwykłą paczką priorytetową. No ale proszę pani, w jakim czasie paczka priorytetowa dotrze do adresata? No dotrze jutro albo pojutrze. No to albo, albo. Albo jest coś czarne, albo jest coś białe. Nie. Ja nie będę ryzykował, że młode kurki będą siedziały w pudełku więcej niż 24 godziny. Zrezygnowałem z wysyłki. Skontaktowałem się z kupującą. Na szczęście w urzędzie pocztowym spotkałem innego hodowcę, który podpowiedział mi, co trzeba zrobić. Podobno, ja to jeszcze sprawdzę, jest stronka internetowa, która nazywa się Ptaki Kurierem. Na tej stronce zamawia się kuriera. Kurier przyjeżdża do domu, zabiera przesyłkę i wtedy nie trzeba płacić żadnej dodatkowej opcji ostrożnie. Dlaczego ja nie chcę zapłacić opcji ostrożnie? Po pierwsze, nie ja płacę za przesyłkę, tylko za przesyłkę płaci kupujący. A ja ze swojej strony po pierwsze nie chcę nikogo naciągać, nie chcę naciągać kupującego, no bo 70 zł za przesyłkę, no to jest chyba jakiś żart.
A z drugiej strony nie chciałbym również sam dopłacać do tej przesyłki, no bo sama przesyłka 70 zł to kosztuje dużo więcej niż te kurki, które wysyłam. Dlatego dziękuję temu panu, który mi podpowiedział, że jest opcja wysyłki ze strony Ptaki Kurierem. Ja będę chciał to sprawdzić. Skontaktowałem się z panią, która kupiła ode mnie te kurki, które tam widzieliście, jak wypuszczam. No i mówię, czy odesłać pieniądze, czy zrobić przelew zwrotny, czy czekamy jeszcze. Ja zobaczę, o co chodzi na tej stronie i będę te kurki chciał wysłać. Tylko oczywiście spokojnie. Kurki będą musiały dojechać w 24 godziny. Natomiast najwcześniej będę mógł to zrobić w czwartek, więc mam nadzieję, że do piątku one dojadą, bo jeśli nie, to będę je wysyłał dopiero w poniedziałek. Nie możemy sobie pozwolić, tak jak mówię, ani na naciąganie naszych portfeli, ani na to, żeby kurki siedziały w pudełku więcej niż 24 godziny. Zmieniając temat, otrzymuję od Was informacje w komentarzach również zadajecie mi pytania, jakie kurki mam do sprzedania. Ja mam ogromną prośbę, jeśli ktoś chciałby zakupić ode mnie jakieś kurki, koguciki, to oprócz tego, że dajecie mi znać w komentarzach, to bardzo proszę, napiszcie do mnie jeszcze maila. Na końcu każdego filmiku jest podany mail do mnie. Ewentualnie możecie pisać do mnie przez Facebook Messenger na Kurnik Kazika albo na Kazimierz Kurnik. W ten sposób również możecie się ze mną skontaktować. A jeśli chodzi o to, jakie kurki, jakie koguciki są do sprzedania, to na pewno jest to ten kogucik karzełek kochin. Jeśli chodzi o karzełki kochiny, to mam tutaj również kurki, z tym, że kurki są młodsze. Wyglądają mniej więcej tak. Wyglądają mniej więcej tak. Są czarno-białe. Mam jeszcze kilka silek, ściślej mówiąc dwie silki, dwie młode silki do sprzedania. Dwie, zaraz, ta zostaje, ta zostaje. Tutaj jedna nie.
Mam do sprzedania jeszcze tylko jedną taką sileczkę. Zobaczcie. Ona jest taka czarno-brązowa. W tej chwili jest raczej taka popielata z brązową szyjką. No i tak jak mówiłem, znajdą się jeszcze jakieś kurki tego typu. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to tak jak mówię, zapraszam do kontaktu przez maila albo przez Facebook Messenger. Natomiast w tym materiale to już wszystko. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.